Dzień dobry Państwu. Dzisiaj wraz z posłem Stanisławem Tyszką, z dyrektorem Tomaszem Grabarczykiem chcemy przedstawić, jak rząd kłamie w sprawie stawek podatkowych V A T. Rząd intencjonalnie wprowadza społeczeństwo w błąd, twierdząc, że od pierwszego stycznia musi podnieść stawki podatku V A T do poziomu wymaganego przez Unię Europejską, w związku z czym znosi większość ulg wynikających z tak zwanej tarczy antyinflacyjnej. No i Polacy będą płacić więcej za wszystko, w szczególności w czasach kryzysu energetycznego, za prąd, ciepło i gaz. Na tej konferencji prasowej chcemy pokazać, że to nieprawda. Na początek dwa cytaty z naszych rządzących. Wicepremier Jacek Sasin z listopada. Jedynym odstępstwem, które udało się nam uzyskać, tu walczyliśmy do samego końca, jest możliwość utrzymania zerowego V A T u na żywność. To kłamstwo. V A T, jaki wprowadza rząd PiSu, jest zgodny z dyrektywą V A T-owską. Nic tutaj nie wywalczono. To, że będzie żywność tańsza, to jest zasługa również naszego rządu, który taką odważną decyzję podjął, a potem wywalczył w Komisji Europejskiej zgodę na to. To kłamstwo. Natomiast w przypadku surowców energetycznych i również energii elektrycznej takiej zgody uzyskać się nie dało. To również kłamstwo. Każda rzecz, którą powiedział premier Sasin, jest kłamstwem. Rząd zamierza wprowadzić stawki V A T osiemnaście punktów procentowych powyżej tego, co wymaga Unia Europejska. A teraz Mateusz Morawiecki. Ze strony Komisji Europejskiej nawet mamy groźby, że będą nakładane kary, jeżeli nie wycofamy się z dotychczasowych działań osłonowych, obniżek stawek podatkowych V A T. To kłamstwo z jednym wyjątkiem, z wyjątkiem stawki podatkowej na gaz. Stawka podatkowa na gaz rzeczywiście musi być podniesiona z zera na pięć procent. Nie z zera na dwadzieścia trzy procent, ale z zera na pięć procent. Natomiast literalnie jest to kłamstwem w przypadku innych um, produktów, na które rząd podniesie stawki podatkowe. Tutaj jest tabela, proszę troszeczkę bliżej, proszę zobaczyć. To, co jest obecnie w tarczy, to, co rząd chce wprowadzić od pierwszego stycznia i to, czego wymaga Unia Europejska. Na gaz jest obecnie zero procent, rząd chce wprowadzić dwadzieścia trzy procent, Unia Europejska zgodnie z załącznikiem trzecim dyrektywy V A T-owskiej wymaga tylko pięć procent. Na energię elektryczną obecnie w tarczy jest pięć procent, zgodnie z dyrektywą V A T-owską. Rząd chce wprowadzić dwadzieścia trzy procent od stycznia, a Unia wymaga jedynie pięć procent. Na ciepło obecnie jest pięć procent, rząd chce od stycznia wprowadzić dwadzieścia trzy procent, Unia wymaga jedynie pięć punktów procentowych. Tak wyglądają, proszę Państwa, fakty. Rząd zasłania się Unią Europejską, twierdząc, że musi podnieść stawkę podatku V A T na gaz, energię i ciepło do dwudziestu trzech punktów procentowych, podczas gdy Unia wymaga tylko pięciu punktów procentowych. O osiemnaście punktów procentowych powyżej To jest wszystko dodatek od rządu Prawa i Sprawiedliwości wynikający z kryzysu budżetowego, w który rząd PiSu nas wpędził w wyniku złego zarządzania państwem, jego gospodarką, jego finansami, własnej rozrzutności, której przejawy oglądamy codziennie i o których słyszymy codziennie. Oddaję głos posłowi Stanisławowi Tyszce.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, trzeba powiedzieć to głośno i wyraźnie, że rząd Prawa i Sprawiedliwości uderza w bezpieczeństwo energetyczne, w bezpieczeństwo finansowe Polaków i co więcej, robi to w szczycie sezonu grzewczego. Dlatego, że od pierwszego stycznia mają wejść, ma wejść wyższa stawka, zostać przywrócona wyższa stawka dwadzieścia trzy procent V A T, zamiast stawek obniżonych zero przecinek pięć procent. Ja bym chciał Państwu przybliżyć kwestię zwiększenia opodatkowania na gaz. W Polsce dwa miliony rodzin, dwa miliony gospodarstw domowych ogrzewa się gazem. Od pierwszego stycznia nie będą już płacili stawki zerowej, czyli nie będą płacić V A T-u, tylko będą płacić dwadzieścia trzy procent. Prawo i Sprawiedliwość mówi, że jest zmuszone do tego przez Unię Europejską, zrzuca na nich winę. Tymczasem ta sprawa wynika z dyrektywy pięćset czterdzieści dwa zmieniającej stawki V A T z kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, dyrektywy, którą, uwaga, oczywiście rząd Prawa i Sprawiedliwości poparł i wtedy nie miał żadnych uwag. Ja y, poświęciłem chwilę czasu i sprawdziłem, jak wygląda kwestia y, stawek V A T na gaz w innych państwach Unii Europejskiej. I przytoczę Państwu. Otóż tak, Chorwacja i Estonia utrzymuje stawkę pięć procent V A T na gaz do końca marca i do końca kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, czyli, prawda, do końca sezonu grzewczego. Bułgaria ma wyższą stawkę dziewięć procent, Słowenia dziewięć i pół procent, odpowiednio do pierwszego lipca dwudziestego trzeciego roku i do trzydziestego pierwszego maja dwudziestego trzeciego roku. I na koniec Niemcy utrzymują stawkę siedem procent do trzydziestego pierwszego marca, ale dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Czyli te państwa potrafiły zadbać o swoich obywateli, przynajmniej w tym okresie, prawda, najbardziej wrażliwym, e, e, okresie zimowym, okresie grzewczym, w odróżnieniu od Prawa i Sprawiedliwości, który chce w tym momencie doić obywateli, przywracając stawkę dwadzieścia trzy procent. I mogliby Państwo zastanowić się, ale czy naprawdę rząd Prawa i Sprawiedliwości jest tak zachłanny, tak bardzo chce w tym momencie kasować swoich obywateli wyższymi, wyższymi taksami? Przecież wprowadził ostatnio ustawę limitującą ceny gazu. Otóż, szanowni państwo, ja sprawdziłem te państwa, które mają niższe stawki na V A T i zarówno Niemcy, Chorwacja, Estonia, Bułgaria, Słowenia również zamroziły ceny, prawda, przynajmniej na, na ten najbliższy okres. Także wygląda na to, że w Unii Europejskiej Prawo i Sprawiedliwość nie tylko nie radzi sobie w żadnych negocjacjach na poziomie unijnym, ale jednocześnie też dobija Polaków wyższym opodatkowaniem energii, wyższym opodatkowaniem gazu. My jako Konfederacja wzywamy do tego, żeby Prawo i Sprawiedliwość w interesie obywateli wystąpiło o to, by można było stosować niższe stawki, stawki V A T od od nośników energii, od gazu. Dziękuję bardzo. Przekazuję głos panu Tomaszowi Grabarczykowi. Za chwilkę odpowiem na pytania.
Szanowni Państwo, no proste pytanie na koniec do premiera Mateusza Morawieckiego i do ministra Jacka Sasina. Czy wy macie Polaków za idiotów? Czy wy naprawdę nie wzięliście pod uwagę tego, że ktoś zaraz sprawdzi, że kłamiecie w tej sprawie, że Unia Europejska wcale nie wymaga podwyższenia tych stawek do dwudziestu trzech procent, a wy zasłaniacie się tym, że Unia Europejska właśnie was tym szantażuje. Jak jeszcze warto przypomnieć, Unia Europejska nie pozwalała na obniżenie stawki V A T do zera procent na te kilka miesięcy działania tarczy antykryzysowej, a mimo to rząd PiS to zrobił, czyli jak się chce, to można. Tutaj jest sytuacja zdecydowanie łatwiejsza, bo te stawki mogą wynosić zdecydowanie mniej, o osiemnaście punktów procentowych mniej, czyli pięć procent. I tylko dlatego, że musicie ratować finanse państwa, że musicie ratować budżet państwa, wy okłamujecie Polaków i mówicie, że Unia Europejska coś na was wymusza. Parafrazując Alexisa de Tocqueville'a, nie ma takiej niegodziwości, do której może posunąć się rząd, kiedy zabraknie mu pieniędzy. Ta niegodziwość w waszym wykonaniu to jest po prostu bezczelne okłamywanie obywateli. Dobrze, że jest Konfederacja, która zwraca na to uwagę i pokazuje, jak jest naprawdę.
Panie pośle, ale pan wymienił niższe stawki V A T na gaz w innych krajach Unii Europejskiej, ale to były kraje, które przystąpiły do jakichkolwiek negocjacji, a my po prostu przyjęliśmy, że stawka powinna być wyższa, że nie może być zerowa, tak jak to było w tarczy, która jest utrzymana do końca roku i najprawdopodobniej w ogóle nie przystąpiliśmy do negocjacji, więc pytanie, czy to jest po prostu zła wola, czy szukanie no tak naprawdę pieniędzy w budżecie?
Znaczy my nie wiemy do końca, co się działo. Może zaraz Krzysztof to, to rozwinie. Ja pani redaktor zwrócę też uwagę, że ja śledziłem mniej więcej te dyskusje kwietniowe, wtedy kiedy była przyjmowana ta dyrektywa i ani rząd polski, ani przedstawiciele opozycji reprezentowanej w Parlamencie Europejskim, Konfederacja jeszcze nie jest, nie zwracali w ogóle na to uwagi, że, że można by rzeczywiście wynegocjować niższe stawki, tak, bo mamy do tego prawo.
Krzysztof, chcesz coś dodać?
Znaczy wedle, wedle mojej wiedzy y, obniżenie podatku V A T na gaz y, poniżej obecnej stawki podstawowej nie wymaga nawet specjalnych negocjacji. Y, y, dyrektywa VAT-owska i trzeci załącznik do niej przewidują możliwość stosowania stawek obniżonych, superobniżonych na wybrane produkty. Jeżeli chodzi o gaz, to jest informacja prosto od doradców podatkowych. Sytuacja wygląda tak, że Polska nie ma prawa stosować stawki superobniżonej, czyli zero procent V A T dla gazu ziemnego, natomiast dyrektywa pozwala na objęcie dostaw gazu ziemnego stawką obniżoną, nie mniejszą niż pięć procent, przypis pozycja dwudziesta druga załącznika trzeciego dyrektywy VAT-owskiej. W związku z czym stawkę pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden lub dwadzieścia dwa procent moglibyśmy zastosować. Rząd po prostu nie chce.
A jak wytłumaczyć, że mieliśmy zerową stawkę V A T, teraz jest ona podniesiona znowu do dwudziestu trzech procent, mimo tego, że Komisja Europejska sprzeciwiała się temu i już miała zastrzeżenia do wprowadzenia i do końca grudnia faktycznie ten zerowy V A T będzie nas obowiązywał.
No, Komisja Europejska miała zasadne zastrzeżenia z punktu widzenia prawa europejskiego, ponieważ Polska miała prawo obniżyć V A T na gaz z dwudziestu trzech procent do pięciu procent, natomiast obniżyła z dwudziestu trzech do zera. Natomiast na poziomie pięciu procent możemy sobie pozostawać, bo to przewiduje dyrektywa. Więc zastrzeżenie Komisji Europejskiej było w przedziale y, bezprawnego obniżenia V A T u pomiędzy pięć punktów procentowych a zero. Natomiast pomiędzy pięć punktów procentowych a dwadzieścia trzy tu jest pole manewru pa-, państwa polskiego, które ustanowiło sobie stawkę podstawową na poziomie dwudziestu trzech procent, jedną z wyższych w Unii Europejskiej. Natomiast stawka obniżona, do której mamy prawo, nie może być niższa niż pięć procent i możemy sobie ją ustanowić na gaz.
A czy Pana zdaniem jest jeszcze szansa na to, żeby w tarczu obniżyć te stawki VAT-owskie?
No w każdym momencie możemy to zrobić. To jest wyłączna kompetencja państwa polskiego, jakie stosuje stawki, do, do jakich produktów zdecyduje się zastosować stawki obniżone. Przypomnijmy, że rząd do niektórych produktów utrzymuje stawki obniżone. Dla przykładu na żywność utrzymuje i na nawozy rolnicze. To jest wynik decyzji rządu, wybór. To jest wybór polityczny, żeby przywrócić stawki dwadzieścia trzy procent na gaz, na energię elektryczną i, i na ciepło. To jest wybór, to nie jest przymus Unii Europejskiej. Tak trzeba to przedstawiać społeczeństwu i mówić otwarcie. Rząd w tej sprawie kłamie. E, swój drenaż kieszeni polskich obywateli, polskich przedsiębiorców, zasłaniając rzekomym przymusem z Komisji Europejskiej. Gdyby to był rzeczywisty przymus, to pisma, które nas do tego zmuszają, byłyby ujawnione i mielibyśmy je we wszystkich mediach, na wszystkich portalach. Tymczasem mamy enigmatyczne powoływanie się W listopadzie na jakieś naciski, na jakieś sygnały, na jakieś groźby kar. Jak Unia Europejska miałaby nas ukarać za coś, co jest wprost zgodne z dyrektywą vatowską? To jest po prostu kompletne nieporozumienie. Gdybyśmy chcieli utrzymać zerową stawkę na gaz, to wymagałoby prawdopodobnie specjalnych negocjacji. Natomiast rząd i to zrobił bez negocjacji, bo przypomnijmy, że rząd obniżył ten V A T metodą faktów dokonanych, no i później patrzył, co się stanie. Tak samo jak rząd był gotów łamać prawo europejskie w sprawie niekorzystnego dla polskich obywateli embarga na węgiel. Też wprowadził je bez uzgadniania tego z partnerami europejskimi, czy otwierając granice dla uchodźców z Ukrainy, też zrobił to bez oglądania się na reguły Schengen, po prostu metodą faktów dokonanych. Więc jak rząd chce, to potrafi. W tej sprawie nie chce.
Jeszcze trzeba powiedzieć, że dyrektywa była uchwalana w momencie, jak już obowiązywała u nas tarcza antyinflacyjna, prawda? Natomiast ja bym...
Znaczy nowelizacja dyrektywy vatowskiej, tak?
Okej, tak, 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 tak. Natomiast ja bym dodał jeszcze może dwa słowa o tym, w jakim kierunku poszło Prawo i Sprawiedliwość razem z Platformą, bo oni na ostatnim posiedzeniu uchwalili ustawę zamrażającą cenę gazu i, uwaga, przyznającą prawo refundacji V A T-u dla trzystu tysięcy gospodarstw. Znaczy tak oni sobie wyliczyli, bo przyznają to ludziom najbiedniejszym, tym, którzy w gospodarstwie wieloosobowym mają dochód tysiąc pięćset na głowę, a jeżeli ktoś mieszka sam, to dwa tysiące sto. Tylko w jaki sposób to jest skonstruowane? Bo dla tej grupy ludzi teoretycznie ten V A T w nich nie uderzy, uderzy w milion siedemset tysięcy rodzin, które nie będą tym objęte. To jest skonstruowane w ten sposób, że dajmy na to starsza osoba mieszka sama w gospodarstwie, które ogrzewa gazem. Ona musi tak, wziąć umowę z dostawcą tego gazu, musi wziąć fakturę, którą dostała, musi wziąć dowód zapłacenia faktury i co dwa miesiące zasuwać do wójta, burmistrza albo prezydenta, żeby to przedstawić i żeby łaskawie otrzymać zwrot tego V A T-u, prawda? I to pokazuje tą wyższość w ich rozumieniu gospodarki socjalistycznej nad, prawda, po prostu ścięciem podatku. Ja, ja zakładam, że wiele osób po prostu nie będzie miało siły tego robić, prawda? No, z, z, z różnych powodów. I tutaj jeszcze jest element ciekawy, dwa procent przeznaczony, to jest oszacowane na miliard ten koszt refundacji, dwa procent jest przeznaczone na obsługę przez wszystkie urzędy gminy, także to napędza jeszcze dalej machinę biurokratyczną. No po prostu czysty absurd wobec tego, że można by zastosować obniżone stawki V A T, prawda? I wtedy nie byłoby wszystkich dodatkowych kosztów i nie byłoby też trudności dla tych najbiedniejszych, czyli PiS uderza też w najbiedniejszych w ten sposób.
Zwracamy uwagę, że rząd nie przedstawił żadnego uzasadnienia poza enigmatycznym, ogólnikowym powoływaniem się na jakiś przymus unijny, dlaczego przywraca te stawki dwadzieścia trzy procent. Jest to uderzenie bezpośrednio w obywateli, jest to całkowite zaprzeczenie tej całej prospołecznej, propagandowej retoryki PiSu. I trzeba o tym mówić i będziemy o tym mówić przez całą zimę i liczymy na to, że wielu wyborców Prawa i Sprawiedliwości przejrzy na oczy i zobaczy, jak bardzo ten rząd jest zakłamany, jak bardzo jest antyobywatelski. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.